Cześć babeczki, tutaj Katarzyna z Wigello kropka p l. Dzisiaj troszkę nowości. Zacznę od tej, którą mam na głowie. To jest model, który nazywa się Joan, a my na nią mówimy pieszczotliwie Joanka. I ten model u nas sprzedaje się najlepiej. No i jako model to nie jest nowość. Nowy jest ten kolor. Nazywa się perłowy blond. Ja tutaj do Was mówię, a nasza Julia spoza kadru mówi mi, że ten kolor jest naprawdę śliczny. I jest, bo on jest taki niejednorodny. Troszkę perłowy, troszkę blond i ma bardzo fajne odrosty. Dziewczyny, dla jasności, ja Wam pokazuję modele, ale kolorów każdy model ma bardzo dużo, więc jeżeli samo cięcie Wam się podoba, ale kolor nie, to do nas zadzwońcie albo zobaczcie na naszą stronę internetową, bo tam jest dużo większy wybór. Wszystkie modele oparte są na tradycyjnych czepkach, które są bardzo elastyczne i zawsze mają jeszcze tutaj na dole z obu stron regulację obwodu głowy. Kolejny model nazywa się Claudia. Model podobny do Joanki, ale odrobinę inaczej ukształtowana grzywka, taka bardziej filuterna, ale z boku i z tyłu chyba bardzo podobnie. Oczywiście każdy model można troszkę po swojemu zaczesać. Jeżeli lubicie na przykład z grzyweczką taką bardziej na czoło. Ten kolor nazywa się Champagne Tete i ma takie bardzo fajne, delikatne, nie rzucające się w oczy odrosty. Następny model nazywa się Monica. Akurat ta wersja kolorystyczna, którą mam na głowie, nie ma odrostów, ale bywają oczywiście w innych kolorach. Jest troszkę dłuższa i można ją zaczesać albo tak troszkę z grzyweczką, <laughs> albo bez, no tak jak lubicie. Sabrina. To jest dłuższy model, a ja całe życie noszę naprawdę króciutkie włoski i jak wkładam taką burzę, to trochę nie wiem, co z nią zrobić. Trochę Wam rozczeszę, bo takie dłuższe włosy naprawdę można zaczesać na wiele sposobów. No ale to zależy od Was, bo zobaczcie, najpierw Wam pokażę, ile tych włosów jest. No generalnie jest sporo i jak na mnie są mega długie. I można je zaczesać na różne sposoby. Do przodu, do tyłu, na boczek. Troszkę Wam to właśnie tak poprzeczesuję, żebyście miały wyobrażenie, co z takimi włosami można zrobić. Ale jeżeli macie ochotę, żeby tych włosów było tak sporo na głowie, to ten model naprawdę daje takie fajne możliwości. A jeżeli ja miałabym nosić taką fryzurkę, to uczesałabym ją sobie Na przykład w taki sposób. A jako okularnik to w Sabrince wyglądałabym tak. Przypominam, że kolory, które Wam dzisiaj pokazywałam, są tylko przykładowe. Zapraszam do nas na wigello kropka p l, do naszego sklepu internetowego, osobiście do Poznania, albo do zakupów przez telefon, bo jeżeli nie lubicie kupować przez internet, to wszystko z nami załatwicie przez telefon. Często o to pytacie, więc potwierdzam, tak, każdy produkt zakupiony przez internet, także nasze peruki, można zwrócić. Macie na to czternaście dni. Linki do wszystkich prezentowanych modeli znajdziecie nad wideo albo pod, zależnie czy ten film oglądacie na Facebooku czy YouTubie.